Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. No chyba dzisiaj wypadałoby Wam złożyć życzenia świąteczne, więc życzę Wam wesołych świąt, bo następne materiały już będą może nie do końca z nadwody, ale będzie odcinek WSI, będzie odcinek z SSR-ką. Dzisiaj o 16 przyjeżdża po mnie Sati i lecimy nad wodę. Zobaczymy, co tam strażnicy robią. A teraz sobie chwilkę porozmawiamy o świątecznych promocjach. Pierwsza promocja, na którą wiele osób czekało, to promocja okularów Wiley X minus 10%. Pewnie teraz będziecie mieli w domu troszeczkę więcej czasu, aby się tam przyjrzeć, które modele można sobie jakby wybrać, które Wam będą pasowały, więc jak najbardziej zapraszam. Ale to oczywiście nie wszystko. Wczoraj wrzuciłem materiał o przynętach na szczupaka. Widziałem, że się materiał cieszył bardzo dużym zainteresowaniem. No i w związku z tym oczywiście też promocja. Robimy promocję na wszystkie kopyta Relaxa, czyli od tych ogromnych kopyt, momencik, gdzie one tutaj leżą? O, proszę bardzo, 8-calowe kopyta, kopyta 4L, kopyta 4, kopyta 5, kopyta 6, no ogólnie kopyta, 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 ale również w tą promocję, jakby ktoś chciał sobie kupić przynęty na okonie, to wchodzą również te mniejsze kopytka. No dobrze, ale to czas oczywiście na szczupaki, więc do promocji dorzuciliśmy 9-calowe szady, to są te wielkie kotlety na szczupaki, które można zbroić do trollingu, można zbroić do łowienia z ręki. Bardzo fajna przynęta i tania. A tutaj jeszcze będzie na promocji minus 10%. Jak tam, chłopaki?
Okej.
Paweł, tam, a coś o nowościach mi też powiesz za chwilę?
No, mogę powiedzieć.
Może powiedzieć, że chłopaki są tak zakopani w paczkach, że się w głowie nie mieści. Dobrze, następna promocja to twistery. Wczoraj powiedziałem, że ja nie przepadam za twisterami, ale tak przemyślałem to jeszcze i stwierdziłem, kurczę, pierwszy na rynku pojawiły się twistery i tak naprawdę na jakie przynęty ja łowiłem, na jakie przynęty gumowe ja łowiłem pierwsze szczupaki. Znaczy to może źle sformułowałem, bo pierwsze szczupaki łowiłem na wahadłówki. Ale jeśli chodzi o przynęty gumowe, to były właśnie twistery. I jak najbardziej twistery są też na promocji. Te wielkie szczupakowe oraz te wszystkie malutkie paproszki okoniowe też jakbyście chcieli. I do tego dorzucamy jeszcze Vipera.
Więc tak, czy to już z promocji wszystko, tak aby nie przeciągać? Niech ja się zastanowię, niech ja się zastanowię. A, tutaj mamy elegancką promocję też. Minus 10%, a to jest bardzo dużo w tym wypadku. Amerykańskie wędki Kistler. Zaraz wam je zaprezentujemy. Co się, Paweł, stało?
Zmęczyłem się.
Zmęczyłeś się, ale widzę, że cały czas dowieszasz.
Dowieszamy, dowieszamy. Codziennie przychodzą dostawy uzupełniające.
A co mamy takiego, o czym nie opowiadałeś?
Nie pamiętam.
Zanim przejdziemy do wędek Kistlera, bo z tym się dłużej zejdzie.
Słuchaj, Spinmada oprócz tego, że uzupełniliśmy to, co mieliśmy, to jeszcze Crazy Boogie sobie domówiliśmy 4-6 gramowe.
No to chodź, pokazuj, pokazuj, pokazuj.
No są tutaj, proszę bardzo.
A, to jest.
Tak. Takie prążkowane robaczki, 4-gramowe i 6-gramowe tutaj.
Mhm.
I panie kolego, domówiliśmy sobie jeszcze najmniejsze cykatki ćmy.
Ćmy.
Dosłownie i przenośni.
Mhm.
Ćmy.
To takie okonkowe.
Tak, tak.
Fajne, fajne.
Więc sobie uzupełniamy stany magazynowe o to, co się sprzedało i jeszcze domawiamy sobie nowe rzeczy. Staramy się dokoptowywać, dokoptowywać.
Dobra, dawaj coś na szczupaki, bo teraz ludzie chcą łowić szczupaki. To na szczupaki mam nowego jeszcze.
Na szczupaki, no to dalej, dalej.
To idziemy dalej, idziemy dalej.
Chodź, na szczupaki to te wszystkie od Savage Geara. Duże kotlety.
Aha, to wszystko u nas jest już.
Tak, gumy już gotowe, uzbrojone. Tutaj masz, panie kolego, takie przegubowe.
Piękne rzeczy.
Fajne, łowne, dopóki
No jest tego, słuchajcie.
szczupak ogona nie odgryzie.
Moi drodzy, tak no powiem szczerze, że no nie ma wstydu, jeśli chodzi o sklep. Nie ma wstydu. Tak jak wcześniej nam ludzie pisali, a bo to tylko ten relaks, relaks, to kurczę.
Słuchaj, ja nie pamiętam, co ty pokazywałeś. Czy te pajki pokazywałeś z dodatkowymi ogonkami?
Nie wiem, właśnie.
Czy no, to wędkarze nam powiedzą, czy się powtarzamy, czy nie. Tutaj jeszcze doszły płoszaki w mniejszym rozmiarze, myszki tak zwane.
Dobrze, to wiemy, to słuchaj, to pokazywaliśmy. Aha, ale to doszły nowe rozmiary tego, tak?
Tak, mniejsze jeszcze są.
Okej.
Spin Magica zabiera.
No to...
Wróciły do nas, panie kolego, hit sprzedaży, etui na telefony.
Ale to nie jest na filety na szczupaka.
Nie.
Nie. A to ja tylko pokażę jeszcze, pokażę, bo to trzeba zaznaczać. Tutaj nasza nowa marka Champion. No chodź, Paweł, no chodź, bo ciebie nie było wtedy. To no powiedz trzy słowa.
Dzień dobry, do widzenia. <laughs> No trzy słowa.
No o Championie nie powiesz?
No czempionie, no. Szlagier nad szlagierami. Swego czasu dużo namieszaliśmy w wodzie tymi przynętami. Stuprocentowe nasze polskie rękodzieło od najlepszego rękodzielnika na rejonie Adasia, którego wszyscy znają i lubią, z wzajemnością.
Mm.
Słuchaj, to jest troszeczkę Odpowiednik jęzora Beduina, jeśli chodzi o sposób łowienia i pracę przynęty.
Tylko w formie krąpika.
Tylko tu jest przynęta troszkę krótsza, troszkę bardziej pękata. Też jest zastosowany ster krzesełkowy i też jest bardzo uniwersalna. Pod bolenia, pod sumka, pod sandacza, łowienie wachlarzem, przytrzymywanie w nurcie, powolne obławianie opasek. W dzień, w nocy.
Ty, ale Paweł, ale zobacz, jak to w ogóle fajnie widać taką jakby ewolucję, co nie?
Progres.
Progres taki tutaj, jęzory Beduina wiszą w takich...
Nie, zaczynaliśmy od tego.
Tak, no.
<laughs> Najpierw był woreczek.
Zaczynaliśmy od tego, teraz potem to.
Później Adaś wymyślił taką trumienkę przezroczystą. A teraz już są fajne opakówki z logotypem, z opisami po polsku, po angielsku, bo też zaczynają się do nas zagraniczni odbiorcy odzywać, więc możliwości są bardzo duże. No i kolorki, kurczę, te co nam się podobały, wywalczyliśmy u Adasia, żeby troszkę nas posłuchał.
Tak jest.
Jest papudrak, mój ulubiony, jest płoć niebieska, jest krąb, czarny. A, nie mogę mówić.
Nie możesz mówić.
Dobra, nic o tym, na razie nic nie mówię.
Nie, nic nie możesz mówić o rzeczach, których jeszcze nie ma, a które zaraz, moi drodzy, będą.
Dobra.
Tak. Dobrze, to mamy. To tak jeszcze podsumowując.
Słuchaj, z wędek przyszedł cały wagon HM-ek, przyszły W4 od Westina, przyszły W3.
No ja widziałem tych W4, to wczoraj to był stos cały leżał.
Brakuje nam stojaków. Musimy jeszcze dwa stojaki skręcić i na razie je tylko wyciągnęliśmy, a jeszcze trzeba poświęcić chwilę, żeby je posortować, wiesz, rozmiarami, gramaturami, tak żeby to było fajne do oglądania, do wybierania sobie, do macania. Więc takiej pracy organizacyjnej też jest bardzo dużo. Oprócz tego jest cały magazyn zasypany dostawami i oprócz tego trzeba pakować Boże paczuszki. I oprócz tego klientów stacjonarnych jeszcze obsłużyć, także mamy co robić.
Tak, bo my dzisiaj, teraz jest godzina, która jest godzina?
Nie wiem. Szczęśliwi czasu nie mierzą.
No między 13 a 14 chyba, tak?
13:27.
13:27, to jest właśnie ten taki moment ciszy i spokoju w sklepie. To póki jest pusto, to jeszcze pokażmy te wędki Kistlera, Paweł. Bo na to też jest promocja.
Aha, no to daj.
Dobra, to ja mam.
To daj, bo ty miałeś tutaj swoje ulubione modele o swojej ukochanej pracy.
No ja to, znaczy ukochana praca, no ja to wyciągnąłem, no to jest w tym momencie najdroższy kij, bo on kosztuje, a nie, 1300 zł. To nie jest droga wędka wcale.
Nie, to jest cena przystępna. Wszystkie są jednoskłady, tak?
Słuchajcie, piękne, piękne wędeczki, tylko to powiem od razu, bo tu nie ma co się rozwodzić, no można przygiąć, ale co to da? Abyście sobie mogli kupić taką wędkę, bo to są wszystko sandaczówki.
Mhm.
Sandaczówki, mocne sandaczówki, pod gumę, pod koguta, ale to najlepiej, abyście przyjechali do nas do sklepu, wzięli te wędki w rękę, zobaczyli te wykonanie, bo to jest wszystko rękodzieło. Amerykańskie, no dlatego takie drogie. Ale wszystko rękodzieło, więc zapraszamy, wpadajcie.
Oglądajcie, dotykajcie, macajcie.
Jednoskładziki, spinningi są chyba jeszcze dwa egzemplarze castingowe.
Tak.
Z tego co pamiętam.
Ale to trzeba zobaczyć.
Leciutkie wędki, praktycznie nic nie ważące.
Kurde, zabłądziłem.
<laughs> Trzeba zrobić mapę sklepu. <laughs> Dobrze.
Przyjdźcie, przyjdźcie, oglądajcie. Tak.
Dobrze.
Przyjdźcie, oglądajcie, co...
Tu jeszcze coś przyszło, panie kolego, panie Sebastianie.
A, nowe jakieś kolory, tak?
Węgorki, tak, z wymiennymi ogonkami. Bardzo cenione przynęty przez łowców szczupaków.
Tutaj nie widać, bo w ogóle tu nam się zrobiła dziura, bo to natychmiast zostało wykupione. Ale już przyjechała dostawa, uzupełnienie plecionek Sunlight.
Tak, już pracujemy nad tym i dzisiaj wjadą z powrotem na sklep.
No. Jasne. To tak szybko, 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 szybko. Szybko, bo zaraz będzie Sati, a jeszcze muszę to zmontować. Będziemy jechać nad wodę, a ja tylko zerknę, co tutaj nam dojechało na magazyn. Czyli co będzie prawdopodobnie już dorzucone na święta. Ale dostawa od JMC, Adusta Pentashad, wszystkie kolory uzupełnione. Zajebiście. Piotr dodaje nowe siglony, widzę właśnie. Piotrze, a co tu jeszcze tak będzie na weekend świąteczny z tego dodane?
No, to będzie pewnie JMC.
A Robinsona? A Robinsona? Zdążysz, Piotrze? A właśnie, a przyszły już Mikado wędki?
Nie.
Nie jeszcze. Wyczepiacze tutaj są. Tu widzę przynęty, czekają na sumy już jakieś. Kurczę, ale tu się piękne rzeczy dzieją po prostu. Super, super, naprawdę zajebiście. To co, jakieś... Chodź tutaj, bo jesteś w kontrze brzydkiej.
<laughs> Brzydkie. Ładnie już nie będzie.
Moi drodzy, to... No to co, to jeszcze raz życzymy wesołych.
A tu już ostatni film przed świętami?
Czyś ty zwariował. Cała masa.
A, ale już życzenia, dobra.
Ale ze sklepu to już chyba ostatni, chyba że nie, chyba nie wiem.
No to mokrego dyngusa, wesołych świąt, pysznego jajeczka, dużo zdrowia i słodyczy.
Dużo zdrowia. No chodź tu, Piotrze, zażycz też.
Towarzysz Gugała i cała ekipa życzy.
Cała ekipa. I Piotr też życzy.
I udanych zakupów.
I Kuba życzy, i Michał, i Adaś, tylko zarobieni są.
Ja.
Tak więc dziękujemy za uwagę.
Magda, Karolina.
Trzymajcie się na razie. Hej, a ja jadę nad wodę. Cześć!